Nie będę się więcej wypowiadała na ten temat, bo to jest słaba dla mnie sytuacja przykra, że jednak człowiek myśli, że ma kolegów w policji, a tych kolegów nie ma i no jest później jak jest, że, że jak się jest niewygodnym, to się z tej gry, że tak powiem, wypada.
A skąd pomysł, żeby w ogóle pójść do policji, bo nie wiem, czy już o tym mówiłaś. Ja nie słyszałam o tym, jakbyś mogła tutaj przedstawić widzom.
Nie mówiłam, nie mówiłam, pomysł taki, po prostu mam kuzynki, które są w policji, tylko że są za granicą. Więc stwierdziłam, że jak one są za granicą, są w Stanach, w Niemczech, no to ja chcę być w Polsce i poszłam w to. Poszłam do, do liceum o profilu policyjnym, no i stwierdziłam, że sobie nabiorę jakiegoś tam doświadczenia delikatnego i pójdę w tym kierunku.
A ty jesteś chyba taką twardą babą, więc radziłaś sobie, podejrzewam.
No były, no były sytuacje, gdzie, gdzie człowiek się zastanawiał, co zrobić i tak dalej, no ale wiadomo, no, po to się uczymy i po to doskonalamy swoje umiejętności, żeby sobie poradzić w każdej sytuacji.
Czy to prawda, że kobiety są trochę gorzej traktowane w policji niż faceci?
To zależy, na kogo trafisz z przełożonych towarzystwa i jakie są relacje, no bo równouprawnienie jest w policji.